Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem prawym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie.
Dziś słyszymy opowiadanie o zwiastowaniu świętemu Józefowi radosnej nowiny o narodzinach Syna Bożego w jego domu. Józef otrzymuje od anioła konkretne zadanie. Nadasz imię. Nadanie imienia jest przywilejem ojca. Józef ma świadomość, że poczęte nowe życie nie jest i nie będzie jego potomkiem, ale przyjmuje to polecenie anioła i staje się przybranym ojcem Jezusa, nadając mu imię. Każdy z nas nosi jakieś imię. Nie jest to jedynie forma naszej identyfikacji, ale poniekąd imię nadaje nam tożsamość. Poczęty z Ducha Świętego Syn Maryi będzie nazywany Jezusem, synem Józefa z Nazaretu. To imię jest tożsamością Mesjasza. Józef z Nazaretu jest potomkiem króla Dawida, a zatem w jego adoptowanym synu wypełniają się wszystkie mesjanistyczne proroctwa dotyczące potomka Dawidowego. Nadasz mu imię Jezus. Hebrajskie imię Jeszua oznacza, że Bóg jest zbawieniem. To Bóg zbawia, ale czyni to przez tego, którego posyła na świat, swojego jednorodzonego Syna. Słusznie twierdzi się, że tylko w tym imieniu, a nie w żadnym innym jest nasze zbawienie.
Zbawienie stało się naszym udziałem przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Prawdę tę dobitnie wyraża ikonografia wschodnia, umieszczając małe dzieciątko Jezus owinięte w pieluszki, jak w pogrzebowy całun i złożone w żłóbku przypominającym grób. Ten zabieg jest celowy. Nie możemy zapomnieć, jaki jest istotny, najważniejszy cel wcielenia Boga. Jest nią zbawienna dla nas Pascha Chrystusa.